Cześć, z tej strony Myzieks, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft pod wodą i na lądzie solo. Z powodu tego, że no, jak to mówiłem w wyjaśnieniach, ekipa no po prostu no, nie ma ekipy, bo sobie no po prostu gramy teraz w CS-a i no, niektórzy nie mają po prostu ochoty grać w Minecrafta, więc nagrywam sam. I też nie ma osoby jednej, czyli maszyny, a także z jedną osobą, która z nami występowała w... Przepraszam, w tych odcinkach, czyli no, jednej osoby, się pokłóciliśmy z nią. Zanim rozpocznie się dalsza część materiału, chciałbym przypomnieć, że 18 czerwca, czyli piątek, rozpoczynam streamowanie na Twitchu z różnych gier typu Minecraft albo CS. I streamy będą się odbywały co piątki o godzinie 18. Pozdrawiam, Myzieks. Albo teraz pójdę jeszcze kopać trochę węgla i kamienia. Jeziorko. Jeruna, mi ścięło Minecrafta przez chwilę. Dobra, jest węgiel, widzę go. Pierdziule, no cały czas je spadał. Dobra, to teraz pokopiemy trochę kamienia. Drugi, dobra, to już koniec. Już drugi kill off. Dobra, jest wszystko git. Coś tu jest, może będzie ten, żelazo. Skraftuję sobie pochodnie szybko.
Tak. W ogóle nie pokazywałem wam jeszcze tego skina, bo go... To wam go teraz pokażę. Od F5, no, go trochę zedytowałem. Typu dodałem mu spodnie i no sweter. Albo bluzę bardziej. No. Tak, bluzę mu dałem. Discord raczej będzie za niedługo, tylko musi być trochę więcej was. Tak. Gdzieś tak około z 30 osób, to może powoli będę ten Discorda otwierał, ale to jeszcze nie jestem pewien, bo podziękuję pewnej osobie i to mówię tutaj do Błażeja. Dziękuję za pomoc w Discordzie wtedy, że mi go pomogłeś. My teraz go dokończymy za ciebie, żeby tam dodać parę jeszcze kanałów tekstowych. Jeszcze tam parę porobić rzeczy i powoli będzie Discord. A tak to ja ci dziękuję za pomoc. Aha. Dobra. Ja się chyba w lesie gdzieś będę musiał schować, bo to już nie ma sensu praktycznie podróżować. No szkoda, że tutaj nie ma tej. Bo szukam owiec, a tutaj owiec nie ma. Gorzej będzie, bo tutaj jest ten biom. Tu się respią te takie dziwne szkielety. Z tego co pamiętam. Więc ja lepiej się idę do lasu schować. Bo tu będzie bezpiecznie. Ja pierdolę. Spadaj. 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 Dobra, <laughs> ja uciekam od tego pająka, bo ja mam mało HP. Dobra, do wody będzie bezpiecznie. Ja może przeczekam lepiej tą noc. Nie, lepiej jeszcze zablokuję tu, żeby te moby nie spadały mi. Bo to bardzo będzie pomocne. Będę tutaj się kampił niestety.
Przez całą noc. Także tego będę teraz, zrobię szybkie ten. Nie widzę tutaj nigdzie tego. Dobra. W tym jest problem, że muszę sobie nowy piec skraftować, bo no. Wtedy mnie ten pająk gonił. Że po prostu od razu kopię, nagle patrzę, żelazo się wydobyło. Zarobiście, no. Jestem trochę uratowany. To potem sobie będę kopał dalej, żeby to znaleźć resztę. Bo najbardziej mi teraz zależy na łóżku, żeby sobie tutaj waypointa ułożyć. Ja ciebie, woda mi tutaj cieknie, zarąbiście, to trzeba zrobić teraz tak, że jeżeli woda tu cieknie, to trzeba zrobić takie schody skrętu, schody skrętu, cyk, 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 przetapiam. Robi się jeszcze nożyczki. Dobra, raczej chyba już nie wyjdzie. To ja tutaj potem sobie drabinę ułożę. Bloczek, cyk, cyk, cyk. No, dynie. No, przepraszam. Mogę przyjść? Tutaj trzeba będzie pole walnąć. Szybkie. To ja to zrobię szybko sobie pole. No ja i sobie trawę obciąłem nożyczkami przez przypadek. Dobra, przynajmniej jestem uratowany, bo tu są rybcie. Szybko je zabijemy.
Dobra, mamy dwie rybcie. To jest fakt, że... No, dobra. To ja teraz lecę szybko pokopać jeszcze bloczki. Szybko, żeby to wykopać i lecę, bo trzeba ten... No. Jeszcze pójdę pokopać żelazo, także będzie szybki cykmyk. Dobra, na szczęście trafiłem na ten i mogę sobie już wydobyć żelazo. Na zbroję, na tarczę i na mieczyk i na resztę. Dobra. Na jakim ja w ogóle jestem obszarze? Dalej nie kopię na razie, bo nie mam kilofa żelaznego. Także tego ja sobie jedzonko jeszcze tu przepalę. Szybko jeszcze pójdę po owce.
Tutaj chyba trzeba będzie drabinę. Dobra, tu mam nożyczki. Chodź tu. Dobra, mamy ten. Resztę. Tylko gorzej jest właśnie z trawą. Ja będę musiał ten pójść potem po trawę, żeby tutaj sobie zboże zrobić. No i padł mi kilof. Sobie tutaj drabinę walniemy potem. Tu sobie drabinę walniemy, żeby było nam łatwiej wchodzić. Teraz bieremy pozostałe trzy drewna i robimy łóżko. Czarne łóżko. Żeby sobie tutaj punkt odrodzenia postawić. No. Punkt odrodzenia sobie postawić. No i jeszcze potem teraz idę pościnać drewno, żeby mieć na patyki, żeby na drabinę i potem na narzędzia z tych patyków. Teraz idziemy po dynię. Trzeba też... A, trzeba mieć jeszcze kury do tego pewnie, o ile się nie mylę. Tak, trzeba mieć kury, żeby jajka znosiły. Bo potem te ciasto dyniowe da się zrobić. I to trochę pomoże. O, ulala, to pójdę jeszcze sobie po... Ja. Dobra. Nie ma. Dobra. To tak, mamy żelazo. To zrobimy sobie teraz kilof. Zrobimy sobie też tarczę na początek, żeby potem było być bezpiecznym bardziej. W kopalni mamy kilof.
No dobra, raczej to tyle. Jak na razie tylko ja sobie tarczę jeszcze ułożę. Idziemy pokopać. Tylko muszę jeszcze sobie tutaj zamiast tego piasku to włożyć to. Na 11 się dokopię. No i w przyszłym odcinku będziemy kopać już diamenty, no. Bo jest przygotowana dziura. Na razie w dzisiejszym to chcę się po prostu przygotować. Mieć już po prostu powoli żelaznego seta. Dobra, idziemy dalej szukać. Dobra, mamy żelazo. Ja ciebie, nie mam co w łapie, żeby go uderzyć. Dobra, zabity. Gdzieś lawę słyszę. Nawet mi tutaj jeszcze ten pokazuje. Gdzieś tu jest lawa. Okej. To dobrze wiedzieć. Tu gdzieś jest lawa. Dobra, ja lecę teraz szybko, żeby mi się żelazo przetopiło. I robimy sobie powoli taką zbrojkę. Taką jakby. Bo w sumie mi nie styknie na zbroję. Będę miał 14, a żeby na zbroję, chyba z tego co pamiętam, żeby na zbroję to trzeba było mieć 28 czy 24 żelaza. Na całego seta. To teraz zrobimy sobie 12, 6. Napierśnik zrobimy sobie żelazny i zrobimy sobie jeszcze ten buciki. A nie wiem, muszę najpierw wczytać co. To 2, to 2, to 5. Dobra, to chyba będzie opalane, żeby to zrobić. I zrobimy sobie jeszcze tutaj tą drabinę głupią, bo ja jej nie zrobiłem dalej. I trzeba to już zabarykadować, żeby mi moby tu nie wchodziły, bo typu zombie, szkielet i reszta, bo będzie źle, jak mi to będzie wchodzić.
Dobra, 6 wystarczy. This is work. Work. This is work. To działa. Dobra. To mamy ogarnięte już zejście. Prowizoryczny dom jest zrobiony. Prowizoryczny. Tak, to jeszcze tylko trzeba skraftować skrzynię na wrzucanie syfu i no, jesteśmy gotowi. W sumie ile ten odcinek trwa? 36 minut, z czego chyba 10 czy 7 pójdzie na marne. To mi jest niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne, to też, to też. To sobie zostawmy, to też nie jest i to też nie jest potrzebne, to też nie jest potrzebne i to też. Dobra. No, w następnym odcinku tam pójdziemy i poszukamy jeszcze diamentów. To już mam plan na następny odcinek. Ale nie wiem, czy tak to nie jest czasem za szybko. Dobra, są nasiona już. Sianko prawdy. To teraz idziemy sobie, to ja szybko poniszczę sobie te nasiona. I potem, no, raczej będziemy powoli kończyć. Ja to jeszcze zmontuję potem. Tu nie byłem jeszcze i tu nie byłem, to pójdziemy sobie poszukać. Może tu są jakieś, może jest żelazo. Też będzie, o, jest żelazo. A, niech się jara. No, bym prawie przegapił. Nie ma już żadnego. To jest miadzia, to tutaj jeszcze zajdziemy. Szybko to rozłupiemy. Może dzisiaj będę jednak miał całego seta żelaznego.
Tam na dół ja wolę jeszcze nie schodzić. Bo jak oberwę z łuku, to będzie zarąbiście. Bardzo. Potem iść po te itemy wszystkie. Tu przynajmniej jest bezpiecznie. Jeżeli pytania na jakiej wersji, bo też jakby co to już mogę odpowiedzieć, bo nie odpowiedziałem na początku. Gram na 1.16.4. Nie na 1.16.5 chyba, bo tak, no chyba jest 1.16.5, bo no, tam był nasz serwer, gdzie nagrywałem z maszyną, ale znaczy nie, on był na tej wersji, no i ja musiałem zmienić, a nie chce mi się teraz zmieniać wersji, więc no. Gdzie jest ta owca? Gdzie tutaj była owca? Okej. Aha. Aha. Okej. Nie wnikam. Dobra. To tak, zaraz może pójdziemy do jaskini. W sumie teraz możemy iść. Bo już mam przygotowane. Zejdziemy na dół, tam do tego. I kończę odcinek, bo po prostu to już chyba wystarczy. Te 40 parę minut. Jeżeli będzie tu żelazo. No już ja. Jeszcze ogórki, no ja nie mogę. No wystarczy już. Serio? Dobra, to jednak zwiedzimy to też w następnym odcinku, bo nie chce mi się tam schodzić, jak tam widzę te dwa ogórki. To aż mnie... Wyobrażam sobie, co by się stało. Znaczy, no chyba by się nie stało, bo mam praktycznie full seta. Mam tarczę, która by mnie ochroniła przed tym wybuchem, no ale... No. Uuu. Żelazo.
Noż ja pierdolę. Dobra. No, tutaj. Nie, to lawa. No coś tu jest w ogóle. Myślałem, że kurczę, wystarczyło tylko pójść w jedno miejsce, wyjść i nagle jesteś w innym miejscu. Co? Coś tam jest na dole? Wolę nie ryzykować. Też tam iść. Znaczy już jest 40 parę minut, więc ja zaraz będę ten. A z tego pewnie filmu wyjdzie gdzieś około 20. Albo 30. Bo obetnę jeszcze tą noc jedną. Czy która ten? Tu jest. O, fajnie, woda. Co tu jest? Jakaś niewidzialna ściana, czy co? Wystarczyło tylko bloczek zniszczyć. I się. Okej. Jest ładnie, tylko że mi teraz FPS-y na 30 spadły zarąbiście. Na razie, pa pa.